Papieskie Dzieła Misyjne to 100 lat tradycji współpracy i ożywiania ducha misyjnego. To niełatwe, żeby wyjść do świata, który nie chce słuchać o Bogu.
Być misjonarzem w Polsce, no to wiesz, to niełatwo. Ale najważniejsze jest to, że Pan Bóg prowadzi. No to dlatego jestem misjonarzem. Kiedy byłem wysłany tutaj do Polski, to dowiedziałem się, że tu naprawdę jest i wiara, ale też jest misja.
Czasem my sami jesteśmy jak niewidomi, zaślepieni swoimi planami, marzeniami i pomysłem na przyszłość. Dlatego nieustannie potrzebujemy misyjnego nawrócenia. Przecież gdzie skarb nasz, tam też serce nasze. A papieskie dzieła misyjne są po to, by budzić do współpracy. Razem w modlitwie, razem we wspólnocie. Praca, twórczość, zabawa i wspólne rozmowy. Jesteśmy wspólnotą posłaną, aby w swoim powołaniu głosić Jezusa.
Moją misją jest przybliżyć dzieci do Kościoła, uwrażliwić ich na potrzeby drugiego człowieka, wytworzyć ich taką małą misję, że nieważne gdzie jest, ważne, aby w danym momencie chciało coś zrobić nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla drugiego człowieka.
Papieskie dzieła misyjne to coś więcej niż kolejna instytucja.
Dlaczego misje są sercem Kościoła? Bo każdy jej kocha, nawet ludzie niewierzący. Czasem niektórym brakuje sympatii do urzędów Kościoła, do jego instytucji, do jego akcji, ale misję Kościoła każdy kocha, nikt się im nie oprze.
Animacja misyjna to dwa skrzydła, które unoszą Kościół.
Misje to posłanie, a posłanie to zaangażowanie. To jest wspaniałe, że na całym świecie możemy być jedną wspólnotą, że możemy sobie nawzajem pomagać, nie ruszając się z jednego miejsca. Dlatego wszystkich zachęcam, pomagajmy sobie nawzajem, bądźmy razem, bądźmy wspólnotą, bądźmy jedną wspaniałą rodziną, która za siebie nawzajem odpowiada.
Wolontariat dał mi to, że mogłem wyjechać do Afryki. Dwa razy byłem w Afryce na miesięcznych pobytach. Zobaczyłem pracę misjonarzy w terenie. Przeżyłem to jako swoiste rekolekcje. Dało mi to poczucie spełnienia, ale takie prawdziwe. Cieszę się, że tam byłem i chętnie tam wrócę.
Jesteśmy z Wami i dla Was. Skorzystaj z naszego zaproszenia.
Papieskie dzieła misyjne to dojrzewanie do bycia w pełni chrześcijaninem. To formacja, informacja, ofiarowanie cierpienia w intencji misji i przede wszystkim modlitwa. Zapraszamy każdego i każdą z Was do współpracy z papieskimi dziełami misyjnymi poprzez modlitwę, poprzez informację, poprzez ofiarowanie swojego cierpienia w intencji misji. Chcesz być w centrum Kościoła? Współpracuj z papieskimi dziełami misyjnymi.
Każdego roku wraz z Ojcem Świętym i całym Kościołem celebrujemy Niedzielę Misyjną. Organizujemy Szkołę Animatorów Misyjnych, czyli 4 dni dla Ciebie. Zbieramy głosy od Was, aby przygotować najlepsze pomoce duszpasterskie i katechetyczne. Szukamy kontaktów z takim człowiekiem jak Ty, aby wspólnie służyć misjom. Na modlitwie pytamy świętych o prawdziwą drogę, aby odszukać człowieka na krańcach świata. Nie lękamy się trudu, nie zniechęca nas codzienność. Budzimy do misji, budzimy do spotkania z żywym Bogiem. Papieskie dzieła misyjne to przestrzeń Kościoła, w której poczujesz się naprawdę w domu.